Dzień dobry, z nami trener Andrzej Sieradzki.
Witam serdecznie.
Trenerze, jak wrażenia po pierwszych treningach i przede wszystkim po sparingu?
No nie ukrywamy, że teraz jesteśmy na etapie oglądania zawodników, patrzenia, jak się zachowują w danych sytuacjach, szczególnie meczowych. Bardzo cenny sparring, dobry rywal. Fajne jest to, że pokazał nam nasze błędy, które popełniamy, które też powielaliśmy na treningach. Dobry materiał do analizy. Nic nie pozostaje jak dalej trenować, żeby być optymalnie przygotowanym do pierwszego spotkania.
Trener od kilku dni jest w klubie. Czy może dostrzec jakieś plusy związane z drużyną? Jak jacyś zawodnicy na przykład trenerowi wpadli w oko?
Jeśli chodzi o kilku piłkarzy, mam naprawdę ciekawych pod względem technicznym czy z przeszłością, tak? Kilku dobrych piłkarzy posiadamy w swojej kadrze, mamy ambitną młodzież. Wiadomo, gdzieś no, ten niedosyt, który jest przez brak pryzmatu awansu do wyższej ligi po tych barażach, no ale my to tak trochę traktuję, ja to przede wszystkim traktuję trochę jak inwestycję w przyszłość, tak? Że ten niedosyt potraktujemy jako inwestycję. No i mam nadzieję, że doprowadzimy do sytuacji, że będziemy seryjnie punktować. Dla nas to jest teraz tylko to i wyłącznie teraz się liczy.
Jakim trenerem jest Andrzej Sieradzki? Gdyby pan mógł tak mniej więcej scharakteryzować. Czy lubi grę ofensywną, defensywną, kombinacyjną?
Skuteczną.
Mhm.
Andrzej Sieradzki lubi grę skuteczną, lubi, kiedy jego zespół wygrywa. Wtedy odchodzą wszystkie wątpliwości, więc ciężko mówić, jaką Andrzej lubi grę w piłkę. Trener Sieradzki dopasowuje styl gry pod zespół, który obejmuje i to jest najważniejsze. I to nie jest tak, że ja narzucam swój styl piłkarzom, tylko ja dopasowuję się do materiału, z jakim pracujemy i uzupełniamy te ogniwa, które są powiedzmy najsłabsze, albo będziemy widzieli, które gdzieś tam nam szwankują. No, na dzień dzisiejszy trochę ciężko o tym wszystkim mówić. Przede wszystkim mamy punktować i wygrywać spotkania. Chcielibyśmy strzelać dużo bramek, a jak to będzie, czas pokaże. No tak, sparingi nie są jakimś tam wyznacznikiem, to są raczej do pracy czysto analitycznej, do podpatrzenia, jak piłkarze zachowują, na jakim etapie jesteśmy. My mieliśmy ciężki tydzień tych treningów, o tym też nie możemy zapominać. Szczególnie trening czwartkowy był dla nas cięższy. Każdy zespół w sparingach jest na innym etapie, każdy inaczej się przygotowuje, inne metody są stosowane, więc te mecze sparingowe czasami się rozjeżdżają na tyle, że jeden zespół jest troszeczkę świeższy, drugi mniej. Nam przede wszystkim zależy na tym, żebyśmy pracowali ciężko na treningach, żebyśmy te mecze sparingowe, które są, one mają dać wymiar w pierwszym meczu ligowym i na to przede wszystkim czekamy.